Masz tę roślinę w domu? Uważaj! Może oczyścić ci powietrze. Ale to nie wszystko. Posłuchaj tej ciekawostki o dracenie obrzeżonej. To nie jest zwykła doniczkowa ozdoba. Dracaena marginata została przebadana przez NASA. Tak, dobrze słyszysz. Amerykańska Agencja Kosmiczna prowadziła badania nad roślinami, które najlepiej oczyszczają powietrze z toksyn. I zgadnij co? Dracena znalazła się na tej prestiżowej liście. Usuwa z powietrza benzen, formaldehyd i inne szkodliwe substancje, które mogą być obecne w naszych domach, na przykład z mebli, farb czy plastików. A najlepsze? Jest niemal niezniszczalna. Nie wymaga częstego podlewania, nie boi się cienia, a wygląda jak mini palma z Madagaskaru. Więc następnym razem, gdy spojrzysz na swoją dracenę, pamiętaj, że to nie tylko roślina, to twój zielony filtr powietrza. Daj lajka, jeśli też masz ją w domu. Napisz w komentarzu, jak ją nazywasz. Palma, smok, a może fryzura Einsteina. I oczywiście zasubskrybuj po więcej roślinnych ciekawostek.